Chciałem polecić Państwu tę książkę bardzo serdecznie, dlatego że jest to klasyk reportażu na temat wojny wietnamskiej i jest tym klasykiem absolutnie zasłużenie, dlatego że Jonathan Schell jako reporter był naocznym świadkiem pacyfikacji wietnamskich wiosek, bombardowania i pustoszenia całych połaci Wietnamu, a także tak zwanej działalności humanitarnej wobec uchodźców z terenów pacyfikowanych i opisuje te wydarzenia niezwykle sugestywnie, a jednocześnie zdawałoby się z dystansem, można by wręcz powiedzieć, że na chłodno, ale właśnie dlatego ta książka wywołuje w czytelniku, a zapewniam, że również w tłumaczu, tym mocniejsze emocje, dlatego że tym zabiegiem Schell sprawia, że my musimy sami zmierzyć się z tym, co on zobaczył i co on opisuje, i sami sformułować te wnioski, czy te oskarżenia, których on nie formułuje wprost, a my to musimy zrobić sami w, w swoim sumieniu. I wydaje mi się, że ta książka jest ważna nie tylko dlatego, że pokazuje, dlaczego Amerykanie przegrali w Wietnamie, ale ma wydźwięk, wydaje mi się, również bardziej uniwersalny. Pokazuje, co się musi stać, kiedy kraj w, angażuje duże siły w wojnę, której sam nie rozumie, a także do jakiej dehumanizacji siłą rzeczy wobec przeciwnika, ale także ludności cywilnej musi prowadzić zaangażowanie potężnej, systematycznej machiny wojennej w takim konflikcie. Także nie jest to lektura przyjemna, ale bardzo wartościowa. Polecam.